I've seen the world, done it all.
Cieszymy się bardzo. Martyno i Pawle, cieszymy się wami bardzo. I dziękujemy, że nas zaprosiliście na to ważne wydarzenie. To znakomita okazja dla nas wszystkich, żebyśmy byli wdzięczni. Jak słyszeliśmy w naszym drugim czytaniu, bądźcie wdzięczni. Jesteśmy wdzięczni. Chcemy Panu Jezusowi powiedzieć: dziękujemy Ci za to, że zdrowi, z uśmiechem na ustach, radośni możemy być w tym pięknym kościele.
Will you still love me when I got nothing but my aching soul? I know you will, I know you will, I know that you will. Will you still love me when I'm no longer beautiful? I've seen the
Możemy Was widzieć radosnych, szczęśliwych, pełnych ufności i nadziei z oczami skierowanymi w przyszłość. Znakomita to okazja dla tych, którzy już zawarli związek małżeński, żeby przywołać te piękne lata, kiedy to ty i ty i ty i ty siedziałeś w tym miejscu, a obok ciebie ona, jedyna, albo on, jedyny, wyśniony, wymarzony, ten jedyny, mój narzeczony, no nie przesadzam, mój narzeczony, moja narzeczona, moja żona, mój mąż na zawsze.
Will you still love me when I got nothing but my aching soul? I know you will, I know you will, I know that you will. Will you still love me when I'm no longer beautiful?
Dlaczego tu jesteście? Co was tu przyprowadza? To ona, ta nieuchwytna, niezdefiniowana, to niebywałe uczucie miłość. Miłość, która, jak słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość jest dobra. Miłość, która zawsze zwycięża. Miłość, która nie pamięta złego. Miłość, która nie unosi się gniewem, nie dopuszcza się bez wstydu, ani nie unosi się pychą czy poklaskiem. To miłość was tu przyprowadziła. I dzisiaj W naszej obecności będziecie sobie ślubować, będziecie sobie przyrzekać, że chcecie wspólnie wędrować. Odtąd już nie będzie ja, Martyna, ja, Paweł, ale my. My wspólnie wędrujemy na dobre i na złe. Cokolwiek przyniesie czas, cokolwiek przyniesie los, będzie dobrze, bo jesteśmy razem. Bo sobie ślubowaliśmy wierność i miłość i uczciwość i że zawsze będę przy tobie.
Young and beautiful.
Living in the dark, looking for a spark. I feel it coming, I feel it coming. Waiting for the chance, trying to understand. Time keeps running, time keeps running. Can't get that far if you're scared to leave. Never reach those stars if you don't believe. So wake up, wake up. Don't waste your life on looking down. Gotta lift your feet up off the ground. Get up, get up, and find yourself. Find yourself. Find yourself. Find yourself. Find yourself. Every step you take, it all begins to change. Feel your heartbeat running, your heartbeat running. Breathe in a better life. Now your eyes are open wide. There's a new day coming, a new day coming. No, you can't move on if you don't let go. Gotta break these chains if you wanna grow. Wake up, wake up. Don't waste your life on looking down. Gotta lift your feet up off the ground. Get up, get up, and find yourself. Find yourself. Find yourself. Find yourself. Find yourself. I feel it coming. I feel it coming.
And find yourself. Find yourself. Find yourself. Find yourself. Find yourself. Move on if you don't let go. Gotta break these chains if you wanna grow. Wake up. Wake up. Don't waste your life on looking down. Gotta lift your feet up off the ground. Get up. Get up. And find yourself.